Za oknem duszno, w domu duszno, dodatkowo jeszcze za oknem latają samoloty, no bo jakiś pokaz niedaleko. A jeszcze na to wszystko sąsiedzi postanowili chyba przeprowadzkę robić, więc mój biedny piesek Perełka jest cały czas wnerwiony, a właściwie wnerwiona, więc ciągle ujada. Ale weźmy się i zróbmy. Zatem bez zbytniego ociągania, pierwsza część podsumowania nerdowskiego za czerwiec dwa tysiące dwudziesty czwarty. A co? Tym razem nie spóźnię się tak bardzo. Na początek jednak małe ogłoszenie, które zresztą już wykonałem przy innym moim materiale z tego tygodnia, ale nie wszyscy oglądają wszystko. Zatem uwaga, przyszły tydzień to jest ostatni tydzień przed moim wyjazdem tygodniowym na coroczne ogrywanie gier planszowych i gier R P G również, żeby nie było. Nie mogę się już doczekać, ale ma to oczywiście swoje konsekwencje, jeśli chodzi o kanał. Zatem w tym tygodniu, czyli od najbliższego poniedziałku, będzie dużo materiałów, no bo i ten, i część druga, i będzie podsumowanie Akolity, i będzie podsumowanie The Boys na pewno, a jeszcze może coś się przydarzyć, no a potem tygodniowa przerwa, ale będę bardziej aktywny na Instagramie, bo będę wrzucał pewnie tam zdjęcia i różne komentarze dotyczące gier, które będę przez cały tydzień ogrywał. <laughs> No dobra. Jak już wam ślinka przestała ciec i zazdrościcie mi, że przez cały tydzień będę sobie grał, no to możemy przejść do konkrecików tego podsumowania. No i tradycyjnie <laughs> zaczniemy od filmów. I zaczniemy od pew-, nadrobienia pewnej zaległości, ponieważ mamy tu do czynienia z tytułem, który gdzieś mi umknął w podsumowaniu majowym, a tak naprawdę obejrzałem go w maju właśnie i to w kinie. Zatem Królestwo Planety Małp, premiera dopiero co kinowa i chyba jeszcze w niektórych kinach można wciąż zobaczyć ten film. I muszę wam powiedzieć, że ja, jako niezbyt duży fan tej serii, to znaczy nie tak, że z wypiekami czekałem na kolejną część, to bawiłem się w miarę dobrze i po ponad miesiącu od moich pierwszych wrażeń, zresztą możecie poszukać moich pierwszych wrażeń tutaj, gdzieś będzie link i na pewno w opisie do tego materiału, bo zrobiłem taki materiał tuż po wyjściu z kina, to moja opinia wciąż jest podobna, że to nie jest film, który rzucił mnie na kolana, to nie jest coś tak wyjątkowego, że znalazłem tam jakieś elementy, które mogłyby sprawić, że jestem tymi elementami, czy też całością w ogóle zachwycony, ale okej, bawiłem się dobrze i jeśli zrobią kolejną część, a wszystko na to wskazuje, że przynajmniej twórcy tej chcieliby tą historię kontynuować, no to tak, pewnie pójdę do kina i pewnie zobaczę. Zatem odsyłam do tamtych pierwszych wrażeń. Tutaj nie będę tego przyciągał, zważywszy, że nie ma co zbyt dużo o tym filmie mówić. No nasza Ciri tam się pojawiała z takich ciekawostek. <laughs> Tak, tak, ta Netflixowa Ciri pojawia się, no i ma niewiele do grania, zatem nie mogę się przyczepić, ale nie mogę też pochwalić za grę aktorską. E, film z budżetem, ten budżet tu widać, te elementy praktyczne robią wrażenie, elementy C G I okej. Sama historia jest Troszkę mam wrażenie naciągana i troszkę dziurawa względem tego, co otrzymaliśmy w pierwszych trzech częściach. Ale może się mylę, bo tak jak mówię, nie jestem wielkim fanem tych pierwszych trzech części, choć doceniam, każdorazowo doceniam. Więc, więc to tyle, słuchajcie. Dla mnie kciuk w górę, bez szaleństw, ale nie żałuję, że obejrzałem. No a teraz wielkie nadrabianie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego, ponieważ ten tytuł miał swoją premierę u nas kinową w grudniu zeszłego roku. Jest to Godzilla minus one. Zatem wielki tytuł, który otrzymał też Oscara, jeśli dobrze pamiętam, za efekty specjalne. Film, o którym przede wszystkim mówi się, że za gigantycznie małą tym razem kwotę, czyli jedni mówią dwadzieścia, drudzy mówią, że osiemnaście milionów dolarów, nakręcono cały film łącznie z gażą aktorów. Jednakowoż mało osób wspomina, że prawdopodobnie na planie tego filmu był całkiem niezły crunch i wyciskanie siódmych, ósmych i dziewiątych i dziesiątych potów z twórców, i to z aktorów, i z operatorów, i tak dalej, i tak dalej, z całej ekipy, więc być może z tego powodu tak niskie koszty. Niezależnie od wszystkiego jest to film, który naprawdę robi wrażenie. Zgadzam się z tymi wszystkimi entuzjastycznymi opiniami i recenzjami, które mieliście okazję, lub też nie, obejrzeć czy przeczytać tuż po tym, jak ten film pokazał się na wielkim ekranie. Więc jeśli macie okazję, to serdecznie wam polecam. Godzillę możecie zobaczyć, jeśli dobrze pamiętam, na Netflixie. Tu sobie zerknąłem na notatki. Naprawdę warto. Zważywszy, że tak, jest to film o potworze i w takim klasycznym wydaniu. Nie upiększamy tego potwora, nie dajemy mu dodatkowej romantycznej warstwy. On się skupia na potworze, to jest klasyczna Godzilla i to w takiej właściwie Gojira. I to ma duże znaczenie, widać ten sznyt japońskości, zarówno w grze aktorskiej, w jaki sposobie opowiadania tej historii. A jednocześnie, co bardzo ciekawe, jest to forma mm, radzenia sobie, czy przedstawienia pewnej traumy powojennej, ponieważ historia dzieje się raptem kilka lat, dosłownie kilka lat po drugiej wojnie światowej. No i dla społeczeństwa japońskiego to była trauma, bo nie dość, że przegrali e, z milionowymi stratami po wybuchu bomby atomowej, to nie jednej, to jeszcze jakby w odbiorze światowym stali po tej złej stronie i musieli poradzić sobie z konsekwencją tego, że niby w tej wojnie i to przegranej byli tymi złymi. Jak sobie z tym wszystkim poradzić w kulturze takiej właśnie odmiennej od naszej, mniej indywidualistycznej, bardziej nastawionej na kult przodków i niepodważania decyzji władz i tak dalej, i tak dalej. Więc to jest fajna retrospekcja, a to wszystko polane fajnym sosem no historii o walce, konflikcie z potworem, który chce zniszczyć Tokio, jeśli tak, Tokio. Zatem bardzo serdecznie wam ten film polecam.
I na koniec filmów, jak widzicie, nie było ich dużo w czerwcu, tych nowych zupełnie. Sicario dwa tysiące piętnasty to premiera, ja obejrzałem już właściwie, nie wiem, gdzieś w telewizji leciało, czy sobie na, podglądnę sobie, na H B O chyba znalazłem. E, reżyseria Denis Villeneuve i to jest właśnie jeden z pierwszych filmów Villeneuve'a i chyba ten film, który tak mocno rozjaśnił gwiazdę reżyserską tego twórcy. Pierwszy chyba jego głośny film, a ja nie obejrzałem go wcześniej, więc postanowiłem to nadrobić. Zatem, zatem mamy historię agentów rządowych, F B I, C I A i różnych agencji, którzy postanowią zrobić coś z tym, że generalnie mafia narkotykowa z Meksyku no już naprawdę przegina pałę, morduje ludzi na terenie Stanów, więc ściągnijmy rękawiczki i uderzmy w najczulsze miejsce. To jest film, który gra, który jakby jest mocny przede wszystkim grą aktorską, no i reżyserią, sposobem podejścia do, e, kręcenia różnych scen. No o, jeśli zobaczycie choć pięć minut Sicario, to w jaki sposób są fotografowane i kręcone pewne sceny, to od razu, od razu widać rękę Denisa Villeneuve'a. Od razu, absolutnie. Szczególnie jak mamy te lot ptaka i te szerokie kadry, no, no tak ład-, dokładnie jakbyście widzieli czy to Dune, czy Blade Runnera, e, tego najnowszego właśnie w wykonaniu Denisa Villeneuve'a. No to po prostu od razu rzuca wam się w oczy. I to jest fajne. Lubię, kiedy reżyser potrafi postawić swój znak firmowy, że od razu widzimy, tak, to jest jego dzieło i w Sicario to widać. Z drugiej strony widać, że to jest początek, że on się dopiero rozkręcał, jeśli chodzi o swoje charakterystyczne podejście do tego, jak prezentować, e, generalnie ek-, obraz, jak współpracować z operatorami, ze zdjęciowcami. Także pierwsza klasa. Historia, mocna historia. Taka dosadna bardzo historia, bardzo krwawa, brutalna. To nie jest upiększanie, tutaj nie, nie jest poperfumowana ta historia, więc spodziewajcie się mocnej, e, mocnej opowieści z mocnymi postaciami. Zatem zdecydowany kciuk w górę. Ja wiem, że jest jeszcze druga i chyba trzecia część, ale już nie, nie reżyserowana przez Denisa i też zdecydowanie gorszymi ocenami, ale mimo wszystko może na dwójkę się skuszę, bo trójce już, już słyszałem same złe rzeczy, a dwójka jeszcze ponoć daje radę, zważywszy, że mamy część obsady aktorskiej, znam część postaci z tej części pierwszej, więc chyba warto zobaczyć, co się działo dalej z naszymi bohaterami. I to jest wszystko, jeśli chodzi o filmy, które obejrzałem w czerwcu, zatem przejdziemy teraz do seriali. A zaczniemy od Dark Matter. Choć tu tylko trochę, ponieważ kilka dni temu dosłownie nakręciłem recenzję całości tego serialu i do tej recenzji was odsyłam. Tradycyjnie tu będzie link i w opisie e, tego materiału, tego podsumowania. E, I tam więcej. Tutaj W takim ogólnym wrażeniu bardzo dobre S F, które zobaczyć możecie na Apple T V, składające się z dziewięciu, uwaga, nietypowo odcinków, można się naciąć, naciąć, ja się naciąłem, myśląc, że osiem, e, i że po ósmym jest, e, koniec, dla której to historii pewne założenie naukowe, pewna teoria fizyki kwantowej w tym przypadku jest podstawą, jest bazą, jest szkieletem i mechanizmem napędzającym fabułę, ale tak naprawdę mięsko to jest dramat rodzinny. Uprzedzam was, więc jeśli oczekujecie mm, takiego twardego S F i tajemnicy w tajemnicy i że trzeba te tajemnice odkrywać powoli, warstwa po warstwie razem z bohaterami tej historii, to nie tutaj. Są tu pewne tajemnice, są szybko rozwiązane i potem głównie chodzi o ten dramat, e, rodziny napędzany jednak pewnym ważnym założeniem, e, e, fizyki teoretycznej. E, zatem dalej jest ciekawie, jeśli jesteście nerdem, lubicie takie rozważania o naturze człowieczeństwa, człowieka, to kim jesteśmy i co definiuje nasze ja, nasze jestestwo, a jednocześnie rozważania o budowie, mm, wszechświata, tak znajdziecie tutaj elementy, ciekawe, fajne elementy, może nie w zupełnie nowatorski sposób opracowane tutaj i nie najciekawszy sposób wyciągnięto konsekwencje z tych założeń, ale ja się bardzo dobrze bawiłem. Zakładam, że drugiego sezonu nie będzie, bo wydaje mi się, że historia jest zamknięta. Jeśli jednak by pokusili się o tą drugi sezon, to podszedłbym, e, z ciekawością do tego kolejnego sezonu. Zatem to jest zdecydowany kciuk w górę i drugi też się, e, pojawia, choć nie aż tak zdecydowany, bo ja naprawdę bardzo dobrze się na Dark Matter bawiłem. I znowu S F, już, e, troszkę innym stylu, ponieważ mamy tutaj S F, ale w klimatach współczesnego westernu, czy też współczesnej historii kowbojskiej. Mamy bowiem szerokie prerie i wypas, y, bydła, mm, na szerokich preriach U S A. Zatem Outer Range, y, peryferia chyba jest to tak przetłumaczone, na Prime Video. Główna rola Josha Brolina świetnie zagrana. E, i to jest drugi sezon. No i od razu, po pierwsze, świetny drugi sezon, jeszcze bardziej gmatwający nam tutaj rozważania o naturze, o naturze czasu. E, pierwszy sezon trzeba obejrzeć. Ja pierwszy sezon oglądałem i bardzo mi się podobał na bieżąco. Drugi pojawił się chyba półtorej roku czy dwa lata po pierwszym i w pierwszym odcinku drugiego sezonu byłem trochę zakręcony, bo nie wszystko pamiętałem. Więc jeśli tak jak ja nie oglądaliście teraz pierwszego sezonu, tylko macie tą przerwę, to radzę wam w jakiś sposób to sobie odświeżyć, bo na początku nie pamiętam kto, jak, dlaczego, a drugi sezon, on to dopiero to wszystko zakręci. Troszkę można się poczuć jak w niemieckim Dark, zakręcony przepływami czasu i tak dalej, ale klimat zupełnie inny, bo tu mamy kowboi, Stany Zjednoczone, też troszkę tragedię rodzinną, ale wszystko jest przepięknie zagmatwane. Chwaląc, podziwiając, ze świetną grą aktorską, z fajną pracą ope-, operatorów, czy też operatorek, tego nie sprawdzałem, ale naprawdę świetne ujęcia, świetne kadry, wszystko och i ach, tyle że Nieoficjalnie, ale że prawie oficjalnie Amazon ten serial zamknął, a drugi sezon nie kończy tej historii i to jest bardzo smutna wiadomość. Mam nadzieję, że być może to jest tylko plotka, choć wszystko wskazuje na to, że nie, albo ewentualnie, że ktoś tą markę wykupi, tak jak na przykład z Expansem się stało i to było super rozwiązanie, że ktoś Expanse wykupił i mogliśmy oglądać kolejne sezony. Mam nadzieję, że Outer Range też ktoś wykupi, bo warto by było tą historię zamknąć, bo ona jest warta tego, by ją kontynuować. Niekoniecznie w pięćdziesięciu kolejnych sezonach, ale dajcie nam chociaż jeden, maksymalnie dwa, żeby to wszystko ładnie spiąć, no bo teraz to większość rzeczy, które ko- kojarzą mi się w głowie, to są znaki zapytania a propos tego serialu. Zatem ten drugi sezon to zdecydowany kciuk w górę i drugi też już się pojawia, absolutnie, no ale z tym smutnym akcentem, że nie wiadomo, co będzie dalej. Kilka słów powiem też o Akolicie. Disney, Gwiezdne Wojny, najnowsze dzieło, ośmiodcinkowe. Możecie oglądać dwa moje filmiki, gdzie podsumowałem odcinek pierwszy, trzeci, chyba i czwarty, piąty. A w, w tym tygodniu będzie na pewno podsumowanie Akolita całości, no bo pojawi się w środę, czyli siedemnastego lipca odcinek ósmy i ostatni. No już nie będę osobno podsumowywał, tak jak wam mówiłem, to jest niewarte tego, żeby podsumować kolejne poszczególne odcinki. Więc z góry was zapraszam do recenzji całości. I tak ten mnie serial bawi, ale też załamuje, jeśli chodzi o logikę i fabułę, że niewykluczone, że się pokuszę ponownie o zrobienie materiału w poszukiwaniu sensu logiki, który zrobiłem dwa lata temu w związku z Rings of Power, więc być może nie doczekam się drugiego sezonu Rings of Power, by zrobić coś podobnego. Nie uprzedzajmy faktów, może ten drugi sezon Rings of Power nas wszystkich zaskoczy i nie będzie potrzeby robienia takiego materiału. <laughs> Ale Akolita chyba się doczeka. A tutaj w krótkim podsumowaniu. Bez sensu, bez składu, bez ładu, bardzo słaba gra aktorska, bardzo słaba gra aktorska. Jedna postać, która budzi moją sympatię, podkreślam, to nie jest jakaś wybitna, wyjątkowa, ale budzi moją sympatię, to e, mistrz Jedi Sol. Fajnie zagrane, dalej z pewnymi głupotkami. To nie jest tak, że to jest postać jedyna mądra i w porządku poprowadzona przez e, twórców generalnie. E, choć tu w tym przypadku chyba bardziej twórczynię, bo showrunnerką jest e, kobieta. To zresztą nie ma żadnego znaczenia. Chodzi jedynie o to, że naprawdę tam jest pomroczność jasna, jeśli chodzi o głupoty i głupotki. I to w szczegółach, i to w ogólnych założeniach całego serialu. I w ogóle nie odnoszę się do tego, czy to jest zgodne z kanonem, niezgodne z kanonem, czy tu mamy jakiś dodatkowy przekaz, woke czy nie woke. Naprawdę, ten serial ma po prostu podstawowe problemy na poziomie fabularnym, w nic innego wnikać absolutnie nie musimy. Zatem w podsumowaniu, no nie ma tego ósmego odcinka, więc nie dam wam ceny, oceny, no ale ją zobaczycie w recenzji, której was serdecznie zapraszam.
No ale w czerwcu zacząłem też oglądać i w lipcu kontynuuję The Boys, sezon czwarty i znowu w przyszłym tygodniu pojawi się moja recenzja całości, gdyż ostatni odcinek otrzymamy w czwartek, najbliższy czwartek. Mam nadzieję jeszcze przed moim wyjazdem tą pełną recenzję czwartego sezonu Boys ograć, <laughs> przepraszam, e, nagrać i wam zaprezentować. A tutaj jest bardzo dobrze. Tutaj to zdecydowany wciąż kciuk w górę po siedmiu z ośmiu odcinków. Natomiast mam pewne wątpliwości, mam zastrzeżenia, pewne rzeczy bym wyciął, e, pewne rzeczy uważam za niepotrzebne. E, są wciąż mocne momenty, mocne strony. Butcher, Karl Urban wciąż daje radę, świetnie prowadzi swoją postać. Są dwie, trzy nowe postacie, które nadają pewnego fajnego, nowego kolorytu, ale nie chcę wam spoilerować mojej recenzji, tam się będę naprawdę wynaturzał i, i będę wam dużo opowiadał, gdyż mam kilka rzeczy do powiedzenia, ale to w tej recenzji, zatem tu wam mówię, że to będzie mimo wszystko wysoka ocena, choć niektóre zarzuty wobec tego, tego najnowszego sezonu rozumiem, a i własnych kilka potrafię znaleźć. No ale na H B O przecież leci największa premiera tegoroczna tego serwisu, czyli Ród Smoka sezon drugi. I tak, oglądam, oglądam, a zaczęło się jeszcze w czerwcu, no ale w lipcu wciąż trwa, więc będziemy tak, jeszcze w sierpniu chyba będą odcinki, a ja nagrywam z dużym opóźnieniem, ale nagrywam moje pierwsze wrażenia każdego odcinka i do tych pierwszych wrażeń każdego kolejnego odcinka Rodu Smoków was zapraszam, a tutaj szybko i w skrócie po tym czwartym odcinku, bo na razie widziałem cztery. Jest nieźle, jest naprawdę fajnie, choć mam zastrzeżenia, czasami robi się zbyt wolno, zbyt nudno, te przygotowania nieustanne do głównego starcia rodów tych zielonych i tych czarnych. Myślałem, że zakończyliśmy na pierwszym sezonie, tymczasem pierwszy, drugi odcinek i trzeci to wciąż są przygotowania i wciąż nie są ci bohaterowie zdecydowani, to mamy tą wojnę, czy nie mamy, czy walczymy o pokój, czy jednak bijemy się między sobą i to się robi trochę nudne, pomimo wciąż doskonałej gry aktorskiej i świetnych, dwuznacznych rozmów i scen salonowych, dyplomatycznych i spotkań rad, które, z których można maksymalnie wycisnąć na wielu warstwach i twórcy to robią, więc świetnie. Ale brakuje tego balansu, żeby trochę akcji, trochę działań tych pionków rozstawionych na planszy i trochę rozmów, a nie tylko rozmowy i rozmowy, więc nie jest idealnie. Trudno mi powiedzieć, czy to jest lepszy sezon niż e, pierwszy. Zobaczymy, bo to jest dopiero połówka sezonu. Zatem nie będziemy wydawali jakichś ostatecznych ocen, ale na razie bawię się bardzo dobrze. W czerwcu miała też swoją premierę, właściwie miał swoją premierę piąty sezon Bogdana Bonera Egzorcysty, czyli w moim zdaniem świetnej animacji e, z bardzo przaśnym, bardzo dorosłym, <laughs> bardzo przejaskrawionym, cringe'owym niemalże humorem e, polskiego autora, tu sobie jak zawsze zerknę, bo zawsze zapominam, e, Bartosza Walasz, Walaszaka, Bartosz Walaszek. No, przepraszam bardzo, pana Bartoszu, przepraszam. E, W każdym bądź razie, w związku z premierą piątego sezonu, przez przypadek kliknąłem źle i obejrzałem pierwszy sezon.
Tak, jeśli oglądacie mój kanał, to wiecie, że czwarty sezon dobrze oglądałem całości tego Egzorcysty i w ogóle nie czułem potrzeby, że się jestem z czegoś wybity i nie rozumiem działań naszego głównego bohatera i bohaterów pobocznych, bo nie oglądałem pierwszego, drugiego i trzeciego sezonu. Oglądałem też takie świąteczne, okazjonalne odcinki. No teraz przyszedł piąty. No jak powiedziałem, pomyliłem się, obejrzałem pierwszy sezon. A i tak bawiłem się świetnie. Ten piąty też obejrzę. Ale zobaczyłem początki, troszkę początki działalności egzorcystycznej Bogdana Bonera Egzorcysty, bo tak naprawdę ta postać jest starsza niż te sezony, które są na Netflixie, bo zobaczyć to możecie na Netflixie. Ja zatem bawię się świetnie, tak jak powiedziałem, przaśna, cringe'owa, nie dla wszystkich absolutnie komedia, animacja komediowa. Możecie się od tego odbić, ale ja bawię się doskonale, bo ja z roku na rok coraz bardziej poszerzam ten zakres humoru, który mi się podoba i przy którym mogę bezczelnie, chamsko, prostacko po prostu do ekranu rechotać, czego i wam serdecznie życzę przy oglądaniu Bogdana Bonera. Zdecydowany kciuk w górę, mimo że pomyliłem sezony. No i na koniec Różowe lata dziewięćdziesiąte, sezon drugi. Tak z niczego nagle zaatakował mnie ten drugi sezon. Pierwszy sezon chyba mieliśmy półtorej roku temu. Jest to generalnie kontynuacja historii z różowych lat siedemdziesiątych. Bynajmniej nie jest to nagrana na nowo wersja lat siedemdziesiątych. Nie, nie. Mamy tu postacie z tego pierwotnego serialu, są, tylko są już rodzice jako dorośli, a bawimy się e, ich dziećmi. Zatem świetny pomysł, te znane nam postacie pojawiają się, choć i tak oczywiście Kitty i Red rządzą absolutnie, tym razem nie wersji rodziców, ale wersji dziadków. Genialne! Jak Red się pojawia na ekranie, jak Kitty pojawia się na ekranie, śmiech gwarantowany. Jeśli chodzi o drugi sezon, muszę wam powiedzieć, że ten serial, sezon dla mnie się powoli rozkręcał. Pierwszy, drugi, nawet ten trzeci odcinek z ośmiu bodajże, to tak, mm, tak się bardziej uśmiechałem, okej, łapię te, ten humor, te kawały, ale bez przesady. Natomiast potem ten serial tak się rozkręcił, że bawiłem się doskonale. Znowu nie powiem wam, że to jest sezon, ten, że ten sezon tego serialu to jakieś epokowe odkrycie serialów komediowych, sitcomów w tym przypadku, czyli ze śmiechem z offu, że to po prostu rzuca na kolana i takiego wspaniałego dzieła to od lat nie mieliśmy, jeśli chodzi o komedię i w ogóle wszystkie nagrody komediowych seriali dawać temu dziełu. Nie, nie przesadzajmy, ale naprawdę dobrze się bawiłem, zaskakująco dobrze. Pierwszy sezon lat dziewięćdziesiątych też był dla mnie okej, też się dobrze bawiłem. Ja rozumiem i sam mam takie odczucie, że to jednak nie jest tak świeże, jak po prostu lata siedemdziesiąte, ten pierwowzór. No ale też nie da się jakby dwa razy wskoczyć do tej samej rzeki. Zatem bawię się bardzo dobrze. Jeśli dobrze się bawiliście na pierwszym sezonie, to ja wam drugi sezon polecam. Powoli się rozkręca, ale potem naprawdę przednia zabawa i jak zwykle Red i Kitty rządzą. Zatem zdecydowany kciuk w górę. I to jest wszystko, jeśli chodzi o filmy i seriale, które obejrzałem w czerwcu dwa tysiące dwudziestego czwartego. A teraz zapraszam na inne materiały na moim kanale. No i oczywiście zapraszam na część drugą podsumowania, gdzie będą gry planszowe i książki Trzymajcie się ciepło i zdrowo. Do zobaczenia. Cześć!